Kurwa, dobrze, że w cieniu, bo się tak słońce napierdala. A tutaj to dobrze jest.
To możesz się zapić generalnie.
Ach,
Nie umiesz pić.
tutaj połóż.
Od razu lepiej widzę. Historię mam tak w ogóle. Kiedyś, jak pracowałem jeszcze, to miałem takiego chuja szefa. Nie zapłacił mi sobie wyobraź jednej garzy,
Że gdzieś ty kurwa pracował?
a kurwa w tartaku.
Historia piękna, tylko puenty brak.
A nie, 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 Heniu, ja jeszcze nawet nie zacząłem. Wyobraź sobie, że następny dzień chujowi piła łapy upierdoliła. Przy samym łokciu. Znaczy nie, łokciem to sobie dupę teraz wyciera.
Ale że co, że ryba piła? Czy ryba pielęgnicowata?
Nie, Heniu. Cyrkularka dupni.
Bo to się nazywa karma. A ta karma to do człowieka wrócić lubi.
Heniu, poczekaj. Karma i tak go dopadnie. Zobaczysz.
Jak myślisz, żniwiarzu, przyszyją mu głowę?
Głowę może się jeszcze da przyszyć, ale jak wsadzić mózg do środka.
Ale flaszka cała. Kurwa, jak mu łeb upierdoliło?
A, kurwa, ale prysło to mózg chyba był taki szary.
I to była właśnie karma. Ale ja bym zadzwonił, ale nie chuja, bo nie mam telefonu.
A, chuj będziesz dzwonił. A, służy.